Dziesięć dowodów na to, że rzeczywistość może być symulacją. A co, jeśli wszystko, co widzisz wokół siebie, jest fałszywe? Wyobraź sobie, że pewnego dnia zauważasz coś dziwnego, coś, co nie ma sensu. Może to deja vu. Może znajomy, który twierdzi, że czegoś nigdy nie powiedział, choć jesteś pewien, że to zrobił. Może to moment, gdy patrzysz na niebo i myślisz, czy to wszystko jest prawdziwe? Teraz powiem coś szokującego. Nie jesteś sam. Nie tylko filozofowie i teoretycy spiskowi zastanawiają się, czy rzeczywistość jest prawdziwa. Nawet naukowcy i fizycy uważają, że istnieje szansa, iż żyjemy w symulacji komputerowej. Co więcej, istnieją na to dowody. Nie wierzysz? Oglądaj do końca, bo dzisiaj przedstawię Ci dziesięć dowodów na to, że nasz świat może być tylko symulacją. A dowód numer trzy jest tak niepokojący, że nawet Elon Musk powiedział, że istnieje jeden na miliardy szans, że nie żyjemy w symulacji. Numer dziesięć. Piksele rzeczywistości. Dlaczego wszechświat ma swoją rozdzielczość? Każdy ekran, na który patrzymy, składa się z pikseli. Jeśli podejdziesz do niego naprawdę blisko, zobaczysz, że obraz nie jest ciągły, ale podzielony na malutkie punkty. Teraz pytanie, czy wszechświat też ma swoje piksele? Fizyka mówi, że tak. Według teorii kwantowej istnieje coś takiego jak długość Plancka, około jeden i sześć dziesiątych razy dziesięć do potęgi minus trzydzieści pięć metra. To najmniejsza możliwa miara przestrzeni, poniżej której nic już nie może istnieć. To oznacza, że świat nie jest nieskończenie podzielny. Brzmi znajomość. Tak jakby był zaprogramowany. Numer dziewięć. Mechanika kwantowa. Rzeczywistość zmienia się, gdy na nią patrzymy. To jeden z największych paradoksów fizyki. Eksperyment z podwójną szczeliną pokazał, że gdy elektron przechodzi przez szczelinę, zachowuje się jak fala, jakby przechodził wieloma ścieżkami naraz. Ale gdy ktoś go obserwuje, nagle decyduje się na jedną ścieżkę i zachowuje się jak cząstka. To tak, jakby rzeczywistość renderowała się dopiero wtedy, gdy na nią patrzymy. Zupełnie jak w grach komputerowych, które oszczędzają moc obliczeniową i nie renderują miejsc, w które gracz nie patrzy. Czy to dowód, że świat działa na jakimś silniku graficznym? Numer osiem. Skąd matematyka wie, jak działa rzeczywistość? Matematyka opisuje wszystko. Od ruchu planet po fale dźwiękowe. Od wzrostu roślin po przepływ prądu.
Od sposobu, w jaki rosną muszle, po układ galaktyk. Ale dlaczego? Czy to możliwe, że matematyka nie jest czymś, co odkryliśmy, ale czymś, co ktoś zaprogramował? Numer siedem. Komputerowy kod w równaniach fizyki. To prawdopodobnie najdziwniejszy i najbardziej konkretny dowód. James Gates, znany fizyk teoretyczny, odkrył w równaniach opisujących wszechświat coś, co wygląda jak kod komputerowy. Ale nie byle jaki kod. Dokładnie taki sam, jaki wykorzystuje się w komputerach do naprawiania błędów transmisji danych. Czy to przypadek? A może wszechświat to po prostu zaawansowany program komputerowy? Numer sześć. Ciemna materia i ciemna energia. Czy to ukryty kod symulacji? osiemdziesiąt pięć procent masy wszechświata to coś, czego nie możemy zobaczyć ani wykryć. Nazywamy to ciemną materią i ciemną energią, ale nie wiemy, czym to jest. Co jeśli po prostu nie jest przeznaczone do wyświetlania w naszej symulacji? Numer piąty. Paradoks Fermiego. Czy kosmici są wyłączonym N P C? Jeśli wszechświat jest tak ogromny, to gdzie są inne cywilizacje? Jedna z teorii mówi, że może ich po prostu nie ma, bo nasza symulacja nie jest zaprogramowana, by je pokazywać. Może nasz świat to samotny serwer gry, a inne cywilizacje zostały wyłączone? Numer cztery. Deja vu i efekt Mandeli. Błędy w kodzie rzeczywistości. Czy miałeś kiedyś deja vu? Albo pamiętasz coś, co według innych nigdy się nie wydarzyło? To efekt Mandeli. Co jeśli to po prostu błąd w symulacji, taki jak w grach komputerowych, gdy coś się źle zapisze? Numer trzy. Elon Musk mówi, że żyjemy w symulacji. Elon Musk powiedział kiedyś: jeśli założymy, że cywilizacje technologiczne się rozwijają, to jedyną możliwością jest to, że już teraz żyjemy w symulacji. Według niego szanse, że żyjemy w prawdziwej rzeczywistości, to jeden do miliarda. Jeśli nawet jeden z najbardziej wpływowych ludzi świata traktuje tę teorię na serio, to może coś w tym jest. Numer dwa. Czy nasza rzeczywistość ma ograniczenia, jak gra komputerowa? Prędkość światła to maksymalna prędkość, jaką można osiągnąć, zupełnie jak limit F P S w grze. Liczba cząstek we wszechświecie jest skończona, jakbyśmy mieli ograniczenia pamięci RAM. Pewne wzory i liczby powtarzają się w naturze, jak powtarzające się tekstury w grze. Czy to wszystko to tylko przypadek? Numer jeden. A jeśli to test? Niektórzy filozofowie twierdzą, że symulacja to test. Może ktoś sprawdza, jak daleko zajdziemy, a może kiedyś się obudzimy i odkryjemy, że cały nasz świat był tylko jednym z wielu eksperymentów? Co myślisz? Czy to możliwe, że żyjemy w symulacji? Daj znać w komentarzu i zostaw suba, jeśli chcesz więcej.